No to dzień dobry, słuchajcie. No, to jest bardzo fajnej knajpy, zajebistej knajpy. Jedna z lepszych recenzji, słuchajcie. A gdzie jestem? No, jestem w Polsce, więc skorzystam z okazji i zawitałem na Hel. Tak, Hel, słuchajcie. No, prawie że w jednym roku dwa różne krańce Polski. Jeden raz typowy wschód, granica z Ukrainą, a teraz na samej północy. Już wyżej nic nie ma. Powiem wam, że jest fajnie. Knajpa jest boska. Dokładnie. Knajpa ma bodajże ocenę 4,9 na 5, słuchajcie. Knajpa może jest słynna też z tego, że tu szefem kuchni jest, jak oglądaliście Johnny'ego, tak, tego o księdzu Kaczkowskim. Tam jest co prawda fikcyjna postać, Patryk Galeski, ale oryginał tej postaci jest tutaj szefem kuchni. Nakręciłam już przebitkę z tego miejsca, więc za chwilę później wam ją pokażę. Dla was to będzie chwila, dla mnie to będzie troszkę dłużej, ale w tej chwili ja wam dziękuję i no właśnie, i co? Za chwilę wypiję sobie to moje macchiato, za chwilę, słuchajcie, co będzie za chwilę? No, za chwilę zjemy sobie. Podobno specjał kuchni, słuchajcie, gołąbki z rybą i z kaszą gryczaną. To musi być boskie. Czekacie za mną? No, ja też czekam. Do później.
No dobra, słuchajcie. Weszło pyszne. <clears throat> Bardzo pyszne jedzenie. Cena, jak na polskie warunki, może troszkę wysoka, wam powiem. A mówię, mnie ratuje to, że przyjechałam, no, wiadomo, z zagranicy, więc z euro wygląda to trochę inaczej, ale niemniej warta, każda złotówka warta swojej wagi. Dlatego, no, było fajnie. Teraz kolejny spacer. Teraz idziemy sobie popatrzeć na foczki, na karmienie fok.
Dobra.
Do zobaczenia w Fokarium. A, no właśnie, słuchajcie, mały update odnośnie cen. Ogólnie Fokarium to jest 20 zł za osobę dorosłą i 15 za ulgowy. I ulgowy to jest i inwalida, i dzieciak, i w ogóle, więc jak będziecie się tu wybierać, to przygotujcie sobie właśnie takie kwoty. No.
No dzień dobry, słuchajcie. Pokaz był fajny, wiecie? Krótki, ale fajny. Te foczki są bardzo zabawne przy karmieniu. Dlatego, no, dzisiejszy dzień na Helu kończymy. Proszę bardzo, zobaczcie ten polskie morze, Bałtyk. No, a ja powoli do samochodu i kończymy naszą dzisiejszą wycieczkę i jedziemy sobie do domku. Dzięki za obejrzenie. Nie zapomnijcie o subskrypcji. No, o czym jeszcze? No, jak skomentujecie, też będzie fajnie. I do następnego wideo. Cześć.